Projekt Paka Inne Garowanie, czyli tak naprawdę jest to odzwierciedlenie tej relacji, która zadziała się między mną i Janem, czyli tak naprawdę wspieranie młodzieży. I też tak no, moją historią staram się no, poruszyć w młodych ludziach te przestrzenie, które być może są jeszcze nieponazywane, których być może brakuje do tego, żeby w sposób prawidłowy poruszać się w życiu, żeby przede wszystkim też mówić o takich ważnych rzeczach, że to minimum przyzwoitości w życiu jest szacunek względem drugiego człowieka, że obojętnie z jakiej przestrzeni życia pochodzimy, to szacunek względem drugiego człowieka jest rzeczą najważniejszą i to takie minimum.
Każda pomoc, każdy udział osoby postronnej, a tym bardziej osoby, która przeżyła sporo w swoim własnym życiu, jest w stanie dotrzeć do młodzieży w taki sposób, w jaki niejednokrotnie może nam, jako nauczycielom obcującym z dzieckiem każdego dnia, nie zawsze się udaje.
Ale też mówię o ważnych rzeczach dotyczących i trudnych rzeczach dotyczących prób samobójczych, samookaleczeń, jak sobie z tym radzić, czy my mamy prawo jako osoby się w tych sytuacjach tak czuć, czyli tak naprawdę rzeczy, o które boją się pytać młodzi ludzie, bo są one trudne, więc tutaj w sposób takiej luźnej pogadanki po prostu razem o tym rozmawiamy.
Dla nas najważniejsze jest dobro każdego ucznia, a mając uczniów sporą ilość, wśród nich zdarzają się też uczniowie, którzy wymagają pomocy bardzo różnej, pomocy na tle emocjonalnym, pomocy na tle problemów, które ich przytłaczają. I to są problemy natury już dosyć poważnej.
Projekt Paka Inne Garowanie jest skierowany do młodych ludzi z przestrzeni właśnie szkół, ale też z bardziej smutnych miejsc, takich jak zakłady poprawcze, młodzieżowe ośrodki szkolno-wychowawcze czy domy dziecka. I projekt Paka Inne Garowanie, tak naprawdę pierwszy krok pierwszego etapu wygląda w taki sposób, że przyjeżdżam, luźno rozmawiamy, tak jak teraz tu z młodzieżą, a później wbijamy do kuchni, gdzie w sposób jakby też no, wspólnego gotowania, siadania przy stole, jakby jest kontynuacja tych rozmów i wtedy dzieciaki mają, młodzi ludzie mają też już większą gotowość na to, żeby zapytać o pewne rzeczy dotyczące właśnie samookaleczeń, prób samobójczych, hejtu, też no, takiej krzywdy, która się dzieje, nie? Więc to są ważne rzeczy.